Matematyka na Dzikim Zachodzie to program edukacyjny oferujący doskonalenie umiejętności matematycznych w formie zabawy dla uczniów od trzeciej do szóstej klasy szkoły podstawowej. Każdy użytkownik może ustawić sobie własną kombinację ćwiczeń poprzez wybór operacji liczbowej oraz zakresu liczbowego, w tym wyboru ćwiczeń z liczbami całymi, dziesiętnymi, ujemnymi czy ułamkami. Program przeniesie nas do westernowego miasteczka, gdzie są różne aktywne miejsca. W każdym z nich znajdziemy inny sposób doskonalenia umiejętności matematycznych w zakresie szkoły podstawowej. Wirtualna klawiatura umożliwia efektywną pracę z interaktywną tablicą, dzięki możliwości wpisywania potrzebnych wyników. Po sprawdzeniu wyników zawsze oznaczane są poprawne odpowiedzi, a w przypadku błędu program podaje właściwe wyniki, po czym generuje nowe przykłady. W programie znajdziemy różne typy ćwiczeń, na przykład oś liczbową. W innym ćwiczeniu będziemy obliczać wyniki podanych przykładów i szeregować je według wielkości. Każda strona zawiera podpowiedź przydatną w pracy z tym programem. W tym zadaniu porównujemy wyniki przykładów. Każde ćwiczenie jest oryginalne. Przykłady nigdy się nie powtórzą. Nagrodą dla Państwa uczniów za poprawne obliczenia będzie plik z zabawnymi animacjami. Wypróbujcie tę najbardziej zabawną matematykę. Nie tylko na Dzikim Zachodzie.